Moja żona przestała robić botoks. Co się stało?
Nie miałeś czasu.
Miałem czasu.
No to rób. Jestem taka stara, wyglądam jak stara baba.
My to.
Całe czoło mi tak opadło. Odpada mi twarz generalnie.
Ludzie zawsze ja pytają, co się stało, jeśli przestałem robić botoks. I ja o nim mówię, nic. Będzie tak.
Będziesz po prostu brzydka i stara.
Tak, tak ty.
Tak jak ja.
<laughs>
Spoko, fajnie. Wiele osób myśli, że jak przestaniesz robić botoks, to będziesz wyglądać dużo gorzej niż przed tym botoksem.
Nie, nie. Będzie wygląda tak samo, czy może być trochę lepiej. Najważniejsze jest tak, twoja dawka jest bardzo mała. Każdego roku. Około 30 od 40% polecana dawka.
Polecanej dawki.
Jest normalnie dla mnie. Ja robię zawsze taki dawka.
Dlaczego robisz tak małą dawkę?
Bo jest więcej naturalny. Myślę, że jeśli robimy tak dużo dawkę, twoja twarz było nienaturalna teraz.
Czyli jakbyś mi dał pełną dawkę, to mam botoks zrobiony na blachę, nie mogę ruszyć twarzą, ale on utrzymuje się dużo, dużo dłużej, prawda?
Nie, tak.
Czyli tak. Czyli nie?
<laughs> Jeśli robię tak dużo dawkę, tak, jest możliwe.
Stara baba.
<laughs>
Z opadniętym czołem. Jezus, to jest tragedia już. Ja ci powiem, co ja chcę. Tu do góry, ale nie za bardzo, nie? To podnosimy wszystko. Wiadomo, że tu robimy sobie te zmarszczki, nie? Tu robimy też nos Babi Jagi.
Do góry.
Tutaj też pojedziemy z tym koksem troszeczkę. Tu, Jezus, czy ty to widzisz? Tutaj, wokół oczu. I mój drogi kochany, podnosimy te brwi trochę. Dobra? Na Claudię Schiffer. Za młodości oczywiście.
And what about the neck? Are we doing your neck again? Robić to, okej, tak.
Tak robimy.
<laughs>
Ale ja jestem po prostu stara.
Kiedy robimy tak mało dawka, jest bardzo ważne robić zdjęcia i jeszcze pisać dawkę. So następnym razem sprawdzić, robić decyzję, ile botoks więcej potrzebujesz. Rozumiesz?
Zawsze robisz ten botoks na dwie wizyty.
Tak, po pierwszy raz zawsze. Po kilka wizyt znam, jaki dawkę potrzebują. Did you wash the neck?
Czy ja umyłam dzisiaj szyję? Nie.
Ja jestem znany i mój sandal są znane też.
Twoje sandały są znane z telewizji, pamiętasz?
Tak, tak.
Mój mąż jest bardzo dobry w robieniu botoksu, ale w modzie to on jest takim zwykłym ryśkiem.
Lato jest. Masz cię.
No rób, ale rób, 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 ja nie mam czasu.
Nosić i już. So, 1, 2, 3, 4, 5. I jeszcze potrzebujemy brwi.
Podnosić potrzebujemy, no. A właśnie, a jak to jest, że przychodzi baba do lekarza na botoks czoła i jej opada oko?
Tak? Za dużo botoksu tutaj.
Czyli za duża dawka.
Tak.
A też chodzi o precyzję w wstrzykiwaniu.
Też za dużo botoksu tutaj. Tutaj jest niebezpieczeństwo. Może być. Mamy to.
No to. Ej, mam jeszcze taki pomysł, dobra?
Jaki jest pomysł?
Kojarzysz ten Barbie Botox? Ja nigdy nie miałam Barbie Botoksu i ja cały czas robię tak.
Nie robisz tak.
Robię tak, ty mi cały czas mówisz, nie garb się.
Myślę, że nie jest dobry pomysł dla ciebie.
Why?
O, nie masz
Nie mam tu takiego.
szerokiej szyję. <laughs> Musisz zmieniać posturę. Jest lepiej.
No dobra.
Przepraszam.
Tyle?
I już.
I już.
Skończyliśmy. Więcej.
Dobra, dzięki, idę stąd.
Dzięki.